Hoj boj przyjaciele, ja jestem Noa i witajcie w pierwszym odcinku Pogadanek. Pogadanki będą co tydzień, a dzisiejszym tematem pogadanek <laughs> będzie oczywiście temat, tak jak przeczytaliście już w opisie, ludzi wulgarnych, czy też graczy wulgarnych i zapraszam do oglądania. Pewnie nie raz spotkaliście się z dziećmi, czy też graczami, którzy są wulgarni dla was. Oczywiście, że tak i nikt nie wmówi mi, że tak nie było. Przede wszystkim chciałbym przytoczyć pewną radę, pewną myśl. Ludzie nie są toksyczni tylko w grach, oni są toksyczni na co dzień w realnym życiu i właśnie stąd się wywodzi toksyczność w grach. Jeśli ktoś coś wyniesie z życia, on to wprowadzi także do gry. To jest proste. Jeśli ktoś jest miły normalnie w życiu, potrafi się zachować, czy też nie powiedzieć złego słowa, potrafi uszanować to, że nie każdy musi być prosym jak on, to oczywiście nie będzie on wulgarny, chociaż zdarzą się momenty, gdzie będzie próbował panować nad swoimi emocjami, ale on wtedy przeprosi, czy też nawet tego nie powie przez mikrofon. Okej. I wtedy nie będzie przeszkadzał w rozgrywce. Ale są też dzieci, które one przez mikrofon gadają, wyzywają i nie wiadomo co jeszcze na siebie mówią. Jeśli nie ma admina, to jest lipa, ponieważ wyzywają każdego, mówią jak grać, nie, że i sam X-Pompa, czy też, nie wiem, hajsownicy, nie wiem. Nie chcę żadnej tutaj dramy pomiędzy wami robić. Ja tylko mówię, że toksyczność w grach jest coraz większa i powinniśmy ją tłumić tak naprawdę. Valve nic nie zrobi, bo powiedzmy, no nie ma nic, ma zawiązane ręce, tak? To sam człowiek, sam jego honor, sam jego, nie wiem, dusza powinna wiedzieć, jak i kiedy się zachować. Ludzie młodej generacji, oni patrzą na tych ludzi, którzy są sławni, że oni przeklinają i hejtują innych. Oni robią to samo, co oni. To jest bezsens, to jest największy bezsens, jaki widziałem w życiu. Ja rozumiem, że są też materiały wideo, które powiedzmy są, mają tu taką przemoc. Ja nie chcę już mówić o tej sprawie Gimpera z Atorem, tą samą dramę, bo te dramy to są tylko po to, żeby <laughs> nabić sobie wyświetlenia i zrobić nowych widzów, więc nie dajcie sobie złapać takie gówno, bo to jest, Boże święty. Człowiek znajdzie każdy sposób, żeby tylko przyprowadzić widza do siebie, autentycznie. Czy to jest drama, czy jakieś inne gówno, konkursy, giveawaye, <laughs> bez jaj. Wracając do tematu, ludzie są agresywni, powinniśmy to tłumić. Najlepiej to praktycznie, gdy wchodzimy na serwer, wpisujemy sobie voice enable 0, tak mi się zdaje. Ale to tylko wtedy, kiedy zobaczymy, że jest wielu ludzi, którzy się kłócą i nie chcemy po prostu sobie przeszkadzać i psuć dnia. Polecam. Następnym typem graczy to są tak zwani coache, <laughs> czyli trenerzy, którzy będą nas uczyć wszystkiego. Będą nas uczyć magicznych rzeczy w CS-ie, jak celować, żebyśmy nie celowali w podłogę. Oczywiście to jest dobre. Jak rzucać z flesze, kiedy rzucać flesze, okej, jest okej. Ale to, że powiedzmy Mamy patrzeć mu dół, nie wiem, on stoi ach, chuj tam, nie chcę mi się tego tłumaczyć. Coache są tacy, że oni będą ci uczyć gry. Ty potrafisz to zrobić, ale oni tak będą mówić, że robisz to źle i masz robić to, co oni ci każą, i masz robić to tak dokładnie, jak oni to robią. I jeśli spróbujesz wypomnieć im jakiś błąd, to dostaniesz 15 ripost o twojej matce, o twoim ojcu, czy chuj go wie co jeszcze. To jest zabawne i także przytłaczające, ale no niestety. Także wystarczy zmutować tego kolesia i no to w sumie tyle, co możecie zrobić, tak? Albo po prostu zgłosić go do admina, albo po prostu powiedzieć, żeby spierdalał i żeby się nauczył grać, żeby nie uczył was grać, tak? Albo że po prostu dał wam się nauczyć grać i tyle. To spierdalanie było konieczne, żeby mieć jednak tą taką moc słowa, tak? Ostatni typ, czyli oczywiście Rusher. Boże święty. Ostatni typ na ten odcinek oczywiście. Jest to typ <laughs> gracza, który mi się tak strasznie podoba, a jest także nurtujący, ponieważ on ma czasem głupie pomysły. Graliśmy ostatnio Inferno na serwerze 4AF for Fun, oczywiście polecam, IP macie gdzieś tu na górze. Polecam całą serwerownię. I <laughs> jest to zabawne, ponieważ jest tak, że wiele ludzi, gdy graliśmy Inferno i wiele ludzi zaproponowało nam, nie wiem, rzucajcie flesze, smoki, wiecie, było tam parę coachów oczywiście. I <laughs> w końcu przyszedł na serwer Rusher, mój kumpel. Typ oczywiście, nie nick. No i kazał, on tam, wiecie, zabawny typ, życie szczęśliwe, ma wyrąbane na życie, żyje szczęśliwie. I <laughs> Rush B, a my takie wytyfy, o co chodzi, to ten bierze TK, każdy z nas kupił po teku i rushowaliśmy B, oczywiście dostaliśmy 3 najdy po nogi, oczywiście, nie wiem, wyleciliśmy w powietrze, w kosmos. <laughs> I to było koniec zabawy. Następną rundę graliśmy z nowami. On daje takie pomysły, takie nietypowe, tak, że powiedzmy jak macie 10 na 10, to powiedzmy, nie wiem, kupujemy 10 awek i stoimy wycelowani w jedno miejsce, żeby nie dać komuś przejść. Jest to także pozytywne dla nas, ale czasem jest to nurtujące. Czasem ten człowiek jest nurtujący, ponieważ są, powiedzmy, nie wiem, parę razy można strollować i biegać tak głupio, ale nie ciągle. Są także ludzie, którzy powiedzmy, on zakwateruje do siebie i powiedzmy 3 z 10 osób będą biegać samymi tykami, samymi negewami, będą się w to bawić. I to jest także nurtujące. To jest typ akurat człowieka, który jest neutralny według mnie. Coach jest oczywiście negatywny i głupie dziecko także jest negatywne. Tak jak mówiłem, volume, voice enable 0 lub mute i gracie sobie na spokojnie. Ja dziękuję wam bardzo serdecznie za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że jeśli się spodobał, to zostaw coś po sobie. Oczywiście, tak jak wspomniałem, nie chcę tutaj żadnych dram, ponieważ dram nie chcę sobie jakoś przyciągać widzów, robiąc tanie sztuczki. Po prostu chcę, żeby wam się to spodobało. Piszcie w komentarzach, co mam naprawić, co mam jeszcze robić i czy chcecie następny typ graczy, tych już pozytywnych lub tych bardziej zabawnych. Wszystko zależy od was, ponieważ wy jesteście siłą YouTube'a.
To wy macie moc tą taką grupową. Dziękuję wam bardzo serdecznie, serdecznie za obejrzenie. Jeśli wam się spodobało, to lajkuj, subskrybuj i oczekuj następnego odcinka. Oczywiście wpisz w komentarzach, co chcesz następny, bo to od ciebie zależy, co będzie, jaki będzie kontekst, temat następnego odcinka. Trzymajcie się, buja!